50-latek wpadł na kradzieży kół, próbował uciekać, ale ten szalony rajd zakończyło zderzenie z radiowozem. Przenosimy się do stolicy, gdzie policjanci musieli się zmierzyć z wyjątkowym nocnym markiem. Kradzież kół na oczach patrolowców, ucieczka, pościg, zderzenie z radiowozem i zatrzymanie to cytat ze strony policji. A wszystko zaczęło się od tego, że na jednym z parkingów 50-latek próbował ukraść koła z samochodu Kia Proceed. 50-latek został zauważony przez policjantów i ci zaczęli do niego krzyczeć, próbowali go zatrzymać, ale on prędko wsiadł do swojego Opla Merida i zaczął przed nimi uciekać. Po kilku minutach, kiedy próbował im zwiać, ostatecznie uderzył czołowo w oznakowany policyjny radiowóz. Mężczyzna został zatrzymany i co się okazało? Na pojeździe miał zamontowane tablice z innego samochodu, a jego oryginalne tablice rejestracyjne znajdowały się w bagażniku, tak samo jak dwa koła z tej Kii, a do tego miał tam jeszcze narzędzia pewnie do dokonywania kolejnych kradzieży. Policjanci pojechali też do jego domu i tam okazało się, że miał koła prawdopodobnie pochodzące również z innych kradzieży. Teraz czeka go sprawa w sądzie, a prokuratura już podjęła decyzję o tym, że trzeba go objąć policyjnym dozorem.